Hej rybenki, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Okumu, a przede mną leży kolejny szkicownik, który dzisiaj będziemy oglądać. I jest to przedostatni szkicownik tak naprawdę, bo ja go skończyłam bardzo szybko, chyba w niecały miesiąc lub dwa, nie pamiętam, bo jest to szkicownik od SMLT do akwareli i one są, wiecie, dosyć cieniutkie w porównaniu do tego, jak wyglądał szkicownik poprzedni, a dodatkowo te kartki są mega, mega grube. To jest taki niebieski szkicownik, który ja okleiłam sobie najpierw jakąś folią do tapet, bardziej sztywną, bo myślałam, że wiecie, on mi go trochę zabezpieczy. Nie zabezpieczyło, bo no niestety ja wszędzie te szkicowniki ze sobą targam, więc one mi się w torbie mocno wyginają, a potem wpadłam na to, żeby dorobić twardą okładkę, która jest, wiecie, niezniszczalna. Więc potem jak już sobie zdesignowałam ten szkicownik po swojemu, już się o niego tak bardzo nie bałam. Szkicowniki od SMLT mają to do siebie, że te okładki są dosyć takie mięciutkie. Tak samo tutaj dostałam szkicownik od sklepu Tinta dla plastyków i ta okładka tutaj też jest taka, wiecie, bardzo mięciutka. Tylko że w tym szkicowniku ćwiczę sobie kaligrafię i mam naklejkę z Totoro. Jej. Ten tutaj ma naklejki z syrenkami, dlatego że wypełniałam go będąc właśnie nad morzem. To był mój pierwszy wyjazd nad polskie morze, więc... Dobra, ale nie przedłużajmy, przechodzimy do oglądania. Pierwsza praca to jest jakiś taki stary młyn pośrodku lasu. Ja bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo lubię malować jakieś liście, roślinki i tego typu rzeczy, więc jak mam jakiś taki stary budynek, który mogłabym dla siebie uczynić go ciekawszym, to zawsze dodam mu jakieś listki czy coś w tym rodzaju. No, ale przejdźmy do właściwego szkicowniczka. Widzimy tutaj Kazę, jakąś syrenkę, w której nie za bardzo chciało mi się, pamiętam, rysować tą rękę, więc ma obgryzioną przez rekina, tak to tłumaczmy. Jakąś randomową laseczkę, kiciula, nie pamiętam, czy ja tego kota rysowałam ze zdjęcia, czy z czego, ale chyba nie wygląda na narysowanego ze zdjęcia, tak samo ten. I portret Gosi ze świata Gosi. Pamiętam, że lepiej wyszedł mi ołówkiem niż po wykończeniu go tuszem. I następne prace. Mamy tsunami, jakąś randomową laskę. Randomową laskę ją chyba malowałam z jakiegoś magazynu japońskiego o modzie. Chyba tak, więc refkę mi właśnie brałam ją stamtąd. Tu mamy jakiegoś kruka z dodatkową parą oczu i bawiłam się tutaj swoim płynem maskującym do akwareli, więc wypróbowałam go, jest ok. Tą laskę pewnie większość osób kojarzy z Pinteresta, bo dużo artystów używa jej jako referencji do malowania, dlatego że światło i cień tam są świetnie zarysowane. Jak coś, to ja wrzucę link do opisu w tym filmie, jakby ktoś chciał zobaczyć. Ja w tym szkicowniku dużo próbowałam tworzyć portretów i twarzy, chociaż na początku nie wychodziły mi za dobrze, bo wiecie, ja staram się uczyć i tak dalej, i tak dalej, tak jak zawsze to powtarzam. No nie zawsze mi to wychodzi, ale się staram. Tak samo tutaj rysowałam portret, tutaj jak widzicie Tsuna i na Sonaina? Nie wiem, jak to przeczytać. <laughs> Próbowałam zrobić jej portret. Możecie odwiedzić ją na Instagramie, bo laska ma naprawdę świetną twarz do rysowania. Nie wyszło mi podobnie, ale będziecie mogli sobie rzucić okiem i zobaczyć, co takiego skiepściłam. Ta manta bardzo mi się podoba. Kaza i Sonami tutaj chyba nie bardzo, z racji tego, że Sonami ma wodogłowie, a Kaza ma taką twarz jak krecik. On mi się tutaj tak kojarzy z krecikiem. Oczywiście jestem wielką fanką Detroit i Connora. To jest taki mój cinnamon roll, <laughs> wybaczcie. Potem rysowałam też Briana, ale nie wyszedł mi już tak bardzo podobnie jak właśnie tutaj ten profil. Oczywiście jakieś randomowe buźki. Troszeczkę gwaszy. Tutaj malowałam gwaszami swojego pieska Sisę, jakąś rybkę, Keirę wykonałam gwaszem, roślinki, bo roślinki bardzo, bardzo lubię. I pamiętam, że najpierw namalowałam czarnym gwaszem dookoła, a potem zaczęłam malować zielonymi i różami, więc zobaczcie, jak bardzo kryjące są gwasze. Tutaj właśnie jest portret, o którym mówiłam, że jest niepodobny w ogóle. Ten to w ogóle jest zamazany, nie, nie, nie. Dużo randomowych postaci. Stopy, ćwiczyłam stopy. To jest moja dłoń, jak widać, moja papuśna dłoń, którą właśnie ćwiczyłam sobie. Ćwiczyłam cieniowanie ołówkiem, który był jednej twardości i tak kreśliłam, aż będzie najciemniejszy. To był chyba ołówek HB, o ile dobrze pamiętam. Praca akwarelką, którą do tej pory bardzo lubię z racji tych roślinek, które tutaj się pojawiają. Nami, którą bardzo lubię, dlatego że jest syrenką. Ten rysunek z UE zrobiłam potem w digitalu. Pamiętam, że zrobiłam. I trochę więcej różnych randomowych buziek. Ten portret już mi wyszedł lepiej, więc będziecie mogli go zobaczyć. Powinnam wstawić jakąś referencję, znaczy link do tej referencji w opisie. W ogóle postaram się znaleźć wszystkie referencje z tego szkicownika, których używam i wklejać wam je w opisie, ale jak czegoś nie znajdę, to <laughs> bardzo przepraszam. Tutaj mamy kuruka, jakieś randomy, jakieś widoczki. Pierwsze moje spotkanie z naszym polskim morzem i te kolory, które chciałam odwzorować, one na żywo wyglądają lepiej niż na takim wideo. Syrenka, Luna, czyli piesek Nany. Nie bardzo mi wyszło. Ale dobra, ćwiczyłam. I oczywiście moje syrenki, na które wpadłam, bo jak byłam właśnie, siedziałam nad morzem i malowałam w tym momencie i wymyśliłam właśnie, żeby zmieniać ich włosy w rybki, więc one mają włosy zakończone rybkami. Tak kreatywnie. Następne rysunki wykonane nad morzem. Te twarze są złe. <laughs> Nie będę się nawet tutaj jakoś, wiecie, zachwycać, że nie wiadomo, co mi wyszło, ale ta twarz jest okropna. Ta... Tutaj nie. Jedyne, co to mi się bardzo podobają, to plamy od akwareli i to jest tyle. Ta syrenka to w ogóle wygląda, jakby miała uciętą głowę i ta głowa po prostu sobie lewitowała od jej ciała. Nie. Strasznie.
Ale trzeba rysować różne rzeczy i wyciągać później z tego wnioski, żeby nie rysować tego potem. Yoashi jest taką postacią, która ma dosyć ekspresyjną twarz, więc staram się zaznaczać mu jakąś ekspresję, jak go rysuję. Tutaj jest Kaza, bo pamiętam, że chciałam robić następne wzory przy tych naklejek właśnie z Yoashim i z Kazą, ale no nie wyszło mi nic z tego, bo stwierdziłam, że nie, jednak nie. Tutaj mam dwa wzory naklejek, które możecie u mnie dalej kupić, bo zostało mi kilka sztuk. Tutaj mam buzię, którą też rysowałam, pamiętam, z jakiegoś zdjęcia z Pinterestu i też oczywiście wrzucę wam link, jak go znajdę. Drugie podejście do tej twarzy i dalej jest nie taka, ale już wygląda lepiej. Ciekawe, czy jakbym zrobiła teraz trzecie podejście, to by wyglądała lepiej. Wiecie co? Zrobię to trzecie podejście. No i jak możecie zauważyć, ja bardzo lubię trupią wdowę, więc ja rysowałam już w starym, starym szkicowniku. May też lubię. May to jest też taka fajna postać. Trupią wdowę bardzo lubię, więc parę razy do niej podchodziłam. Jakaś randomowa laska, która ma ściśniętą główkę. Następna syrenka. I tutaj pomyślałam, że zrobię jej ogonek troszeczkę inaczej niż do tej pory. To znaczy zaznaczyłam gradient kolorów akwarelą, a potem łuski zaczęłam wypełniać jeszcze dodatkowo, zostawiając oczywiście obramówkę, żeby była jaśniejsza, ciemniejszym kolorem. I to by wyszło fajnie, jak teraz na to patrzę. Pod warunkiem, że ten kolor na tych łuskach byłby albo jednolity, albo tutaj powiedzmy jaśniejszy, a tu się ściemniał, a on jest taki raz tu, raz taki, raz taki, więc może dlatego nie skończyłam, nie wiem. Tutaj przebijają mi promarkery, a dlatego, że użyłam ich do tej pracy, którą w oryginale stworzyła Timka, bo to jest Draw This in Your Style i ona zrobiła południcę, a ja jako, że wiecie, że uwielbiam słowiańską mitologię, ja w ogóle lubię mitologię różnego rodzaju. A tutaj mam ostatni rysunek w tym szkicowniku i to jest pierwszy dzień Inktobera. Tak, to jest pierwszy dzień Inktobera, potem już nic tutaj nie ma, więc ten szkicownik był króciutki. Następny nie wiem, kiedy nagram tak naprawdę, bo został mi tylko jeden już szkicownik, który jest oczywiście bardzo opasły, bo to też ten szkicownik, który wypełniałam prawie 2 lata. Więc dobra, <laughs> nie wiem, kiedy go nagram tak naprawdę. Ale następnym razem widzimy się za tydzień, tak jak zazwyczaj, bo staram się być regularna, tak jak wiecie. Możecie odwiedzić moje social media, szczególnie Instagrama i Facebooka, który ostatnio ożył. Ale na Instagramie jestem jak zwykle najbardziej aktywna, tam możecie mieć ze mną bezpośredni kontakt, zawsze odpisuję na wasze wiadomości. A jeszcze dodatkowo, jeżeli podobają Wam się moje rysunki i chcielibyście mnie w jakiś sposób wesprzeć, to zapraszam na mojego Patronite, którego prowadzę razem z Neną. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, link jest na dole w opisie. A my widzimy się za tydzień. Do usłyszenka i pa!